Witam Państwa w kolejnym programie Lato Imperium. Dzisiaj jesteśmy w bardzo wakacyjnym miejscu, ale o dziwo nie musieliśmy wcale daleko podróżować. Jesteśmy w Gliwickiej Marinie. Co to za niezwykłe miejsce i co szykujecie za niespodziankę związaną z Wenecją?
Jako że mamy kanał, w Wenecji też są kanały, więc wspólnie z Centrum Handlowym Forum przygotowujemy loterię Wenecja. My będziemy na pewno dzisiaj mieli tutaj sesję fotograficzną przygotowującą na, ten, na, na to wydarzenie, a to, co zawsze u nas można, czyli można popływać kanałem.
Właśnie, bo kanał Gliwicki, proszę Państwa, to nie tylko e, transportowanie takich e, dużych towarowych rzeczy, które Państwo za chwilę zobaczą, mam nadzieję, że operator pokaże, pokaże. e, Ale również można sobie zrobić takie prywatne rejsy z różnej okazji. Kto najczęściej decyduje się na taki rejs? Czy to są rodziny z dziećmi, czy to są osoby, które w ten nietypowy sposób spędzają urodziny? Jak to wygląda?
No dokładnie tak to pani powiedziała. Rodziny z dziećmi przede wszystkim, ale również osoby starsze, które wspominają na przykład młodość w Gliwicach. Są to również ludzie, którzy organizują tutaj przyjęcia z okazji urodzin, z okazji jakichś spotkań rodzinnych. Mamy urodziny dla dzieci, także takiego typu imprezy często się u nas odbywają.
Mnóstwo możliwości, a jakie trasy proponujecie i e, gdzie można popłynąć? No kanał daje ograniczone możliwości, ale jest bardzo ciekawy.
No można popłynąć tylko z Gliwic w jedną stronę, czyli tylko w stronę Odry, ale tylko albo aż, bo można dopłynąć właśnie Odrą dalej, można popłynąć do Europy, można popłynąć do Berlina i Amsterdamu, a w, tutaj w pobliskich miejscach możemy dopłynąć do pałacu w Pławniowicach, bardzo ciekawego miejsca, pięknie odrestaurowanego. Można popłynąć do kolonii Kormoranów, która jest dziesięć kilometrów od Gliwic.
I to są takie najpopularniejsze trasy, te bliskie właśnie, czyli Kormorany, Pławniowice, Kędzierzyn.
I czy tam można przeżyć taki e, szok, bo my w Gliwicach, przechodząc na przykład przez centrum miasta i patrząc na tą naszą cudowną Kłodnicę, mamy wrażenie, że ta rzeka jest okropnie brudna, a większość to muł. E, pani mówi o kormoranach, które są takim barometrem tego, że woda jest czysta. Jak to wygląda na kanale gliwickim? Czy faktycznie jest to czysta woda, czy to jest taka Kłodnica, do jakiej się przyzwyczailiśmy, taki żur?
No właśnie trzeba burzyć stereotyp, bo Kłodnica Kłodnicą, natomiast kanał jest w dużo lepszym stanie, woda się oczyszcza, brzegi ulegają rewitalizacji i są właśnie siedliskiem ptactwa wodnego, kormoranów, ale też bardzo wielu czapli, łabędzi czy, czy kaczek. Także to myślę, że się zmienia bardzo na plus, a woda, no jest to woda taka kanałowa, ale zdecydowanie w lepszym stanie niż Kłodnica.
Mimo wszystko po- polecamy pływanie łódką, bo to jest woda dosyć głęboka. Jeśli ktoś poczuje zew i zechce poczuć się jak wilk morski, to zapraszamy tutaj do Gliwic, do Mariny. Ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Jesteśmy już na łódce. E, Tutaj rejs bardzo niezwykły, bo zabraliście nas w podróż do Wenecji. Skąd taki pomysł?
Pomysł jest prosty, jest związany z działalnością promocyjną Galerii Handlowej Forum w Gliwicach. We wrześniu odbędzie się loteria, której mieszkańcy będą mogli wygrać wycieczkę do właśnie Wenecji. W związku z tym magazyn, który przygotowujemy, jest magazynem, który będzie eksplorował tematy weneckie. A jak Wenecja, to oczywiście kanały. Jak kanały w Gliwicach, to kanał Gliwicki połączony z, historycznie z kanałem Kłodnickim, który ma ponad dwieście lat, i maski karnawałowe.
To nie jest pierwsze takie wydarzenie, kiedy eksplorujecie nasze miasto i pokazujecie Gliwiczanom, że tutaj można odnaleźć wszystko, jeśli się dobrze popatrzy.
Absolutnie nie. Jest to już nasza szósta albo siódma, jak sięgam pamięcią, przygoda. Byliśmy w Nowym Jorku, byliśmy w Rio de Janeiro, byliśmy w, w Paryżu i teraz przyszła pora jakby na zmierzenie się z tematem weneckim.
Macie zadany temat, bo, bo temat jest zawsze narzucony. Czy wszystko da się odnaleźć w Gliwicach albo okolicach? Wystarczy dobrze patrzeć. I jak to się robi? Wybiera się na spacer wieczorami, pyta się ludzi, e, szuka się w książkach.
Oczywiście tak, no to, to, to jest praca kreatywna polega na tym, że trzeba znaleźć kod dostępu do pomysłu. A pomysł polega na tym, że najpierw trzeba przestudiować wszystko to, co jest w tym mieście schowane. Gliwice są tak bogatym w, w historii, w przeszłość miastem, że wystarczy się tylko troszkę zakręcić, ale oczywiście zaczyna się całe poszukiwanie od studiowania tego wszystkiego, co było. No, dla mnie było fantastyczną inspiracją rodzina, historia rodziny Ballestremów, którzy mają własny, którzy posiadali pałac w Pławniowicach, do którego również płyniemy i swoje, zarządzali swoimi dobrami dzisiaj w budynku e, Sądu Administracyjnego w Gliwicach naprzeciwko Urzędu Miasta. I w tej rodzinie, ta rodzina pochodzi z Sabaudii, okazało się, że ostatni właściciel e, hrabia posiadał obraz Tintoretta.
no, jednego ze słynniejszych malarzy weneckich i był to portret papieża. I no jak już doczytałem tą informację, mówię, no to, to tylko jakby eksplorujemy to. W związku z tym postanowiłem zamówić opowiadanie u pana Wojciecha Kuczoka, który do magazynu napisze takie malutkie opowiadanie, oczywiście fabularyza-, fabularyzowane, bo on przecież jest pisarzem o, o bogatej jakby wyobraźni, na temat tego, jakim cudem ten obraz Tintoretta, Wenecjanina z krwi i kości, znalazł się obok Gliwic w pałacu w Pławniowicach. No, obraz oczywiście zaginął po czterdziestym piątym roku po, po, po lekkiej wizycie generała Żukowa i jego całego staffu.
E, tylko Gliwice, czy okolice, czy w ogóle Śląsk jest takim regionem? Czy pan jest, jak to się teraz popularnie mówi, śląskofilem?
Tak, ja jestem absolutnym śląskofilem, znaczy jestem górnoślązakiem od, od wielu pokoleń i powiem szczerze, bo ja jestem w ogóle gliwiczaninem, tu się urodziłem, moi rodzice, moja mama cały czas mieszka w Gliwicach. No, odkryłem dopiero wyjeżdżając na studia, Jezus Maria, gdzie ja właściwie mieszkałem, tak? Jakie, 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 jaki Śląsk daje bogactwo skojarzeń, e, ludzi, no, no historii nieprawdopodobnych, ciągle nieodkrytych. Także, także Śląsk jest moją jakby taką drugą, e, drugą naturą i z ogromną przyjemnością, jak przyjeżdżam do pracy komercyjnej, no odkrywam też sam dla siebie, ale również dla wszystkich no, mieszkańców, tych, którzy, którzy tutaj mieszkają, no rzeczy, które e, są ciekawe, interesujące, tylko trzeba odważyć się je pokazać e, i odkryć przed, e, przed światem.
Kiedy my będziemy mogli odkryć efekty tej dzisiejszej sesji, czyli odkryć gliwicką Wenecję?
To już szybciutko nastąpi, to jest druga połowa września. Będzie już magazyn dostępny, będzie rozesłany, bo nakład jest całkiem spory, to jest pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Na adresy pocztowe mieszkańców Gliwic i powiatu gliwickiego oraz część nakładu będzie dostępna w, w Centrum Handlowym Forum.
Także zachęcamy do oglądania efektów tej dzisiejszej sesji, do tego, żeby odkrywać nasze miasto i patrzeć na nie przez różne filtry, różne okulary i znaleźć coś ciekawego. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Voilà.
My zostajemy na statku i płyniemy dalej kanałem, a Państwa zapraszam do naszego studia przy ulicy Floriańskiej na wakacyjne wydanie wiadomości, które poprowadzi dla Państwa Jarosław Sołtysek.
Witam Państwa w środę dwudziestego sierpnia ze studia telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej i zapraszam na kolejne wakacyjne wydanie wiadomości.
Warszawa ma swoje Centrum Nauki Kopernik. Jest szansa, że podobne miejsce powstanie też w Gliwicach. Miałoby powstać przy ulicy Lublinieckiej w sąsiedztwie najbardziej charakterystycznej gliwickiej budowli, czyli radiostacji. Miasto zakupiło już potrzebne grunty o łącznej powierzchni około stu dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych. Gotowa jest też wstępna koncepcja, wstępny kosztorys i studium wykonalności. Materiały są teraz analizowane przez urzędników magistratu. W najbliższych dniach w Gliwicach zagości ekipa pracująca przy fabularnym filmie Klub Włóczykijów. Zdjęcia do filmu będą realizowane od czwartku na dwóch głównych ulicach Starówki. W związku z tym na kierowców czekają utrudnienia. dwudziestego pierwszego sierpnia od godziny siódmej do godziny trzynastej wyłączony z ruchu będzie fragment ulicy Kaczyniec. Dzień później filmowcy zajmą część ulicy Grodowej. W rejonie, gdzie filmowane będą sceny, będzie obowiązywał zakaz parkowania. Podobne utrudnienia czekają też zmotoryzowanych w ostatni dzień zdjęciowy w Gliwicach, czyli w sobotę od godziny siódmej do godziny dwudziestej. Kolejny sukces gliwickich studentów. Zespół Międzywydziałowego Koła Naukowego High Flyers z Politechniki Śląskiej zdobył czwarte miejsce podczas międzynarodowych zawodów bezzałogowych i autonomicznie sterowanych obiektów latających klasy mikro, które odbyły się w minionym tygodniu w miasteczku treningowym bazy wojskowej Osdorp w Holandii. Gliwicki zespół ustąpił jedynie drużynom z Singapuru, Niemiec i Francji. Zadania postawione przez ucze- przed uczestnikami zawodów składały się na scenariusz akcji wywiadowczo-ratunkowej. W dzisiejszym wydaniu wiadomości to już wszystko. Przypominam, że możecie Państwo nas oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom oraz za pomocą strony internetowej t v imperium kropka p l. Za dziś dziękuję i zapraszam na ciąg dalszy programu Lato Imperium. Do zobaczenia jutro o tej samej porze.
Dzień dobry, czy mogę do ciebie się zwracać, panie kapitanie? Siedziałeś za sterami e, tej łódki, którą płyniemy, tego statku.
Oczywiście tak, jestem dzisiaj kierownikiem jednostki. Płyniemy statkiem Samba. Jest to mały statek. Po kanale Gliwickim wypłynęliśmy z portu gliwickiego około godziny dziesiątej. E, przemierzyliśmy przez śluzę Łabędy. Teraz płyniemy, jesteśmy mniej e, pomiędzy śluzą Łabędy a śluzą Dzierżno.
Jaki jest nasz cel? Czy pogoda dopisuje, czy wiatr jest dobry, jakie warunki?
Dzisiaj od kierownika planu dostałem e, rozporządzenie, że mamy dopłynąć do Pławniowic. Będziemy tam około południa. Jednak, że mamy dużo czasu, pływamy dzisiaj do zachodu słońca, także myślę, że nawet do Ujazdu się uda dopłynąć.
Dla ciebie pływanie to bardziej pasja, czy bardziej ciężka praca?
Raczej, raczej pasja, no mało jest e, żeglarzy, że tak powiem, którzy to robią z ciężkiego przymusu. Może kiedyś w dziewiętnastym wieku jeszcze tak było, natomiast teraz e, żeglarstwo sprowadza się wyłącznie do przyjemności.
E, Czy trudniej prowadzi się taki statek od samochodu? Na przykład nie ma biegów, co mnie by bardzo cieszyło, ale to chyba nie jest takie proste.
E, tutaj akurat błąd, są dwa biegi. Mamy bieg do przodu, bieg do tyłu oraz skrętny silnik zaburtowy, którym możemy obracać i regulować strumień wody wyrzucany za rufą. Jest to bardziej jak jeżdżenie samochodem po lodzie z tylnym napędem, to przypomina. Natomiast zawsze mówię, jeżeli prowadzę kursy żeglarskie, żeby wszystkie nawyki z samochodu zostawić na brzegu i tutaj całkiem na świeżo przyjąć całą wiedzę.
Płyniemy trochę wolniej, ale też wolniej wychodzą nam te wszystkie manewry, z tego co zdążyłam zaobserwować, więc czasu na reakcję jest niewiele.
Czasu jest niewiele, jednostka ma około trzech ton, e, także też po wyłączeniu e, biegu na tak zwanym luzie można przepłynąć nawet do stu metrów, także trzeba po prostu odpowiednio reagować. Jak to zawsze mawiam na kursach, trzeba być pięć kroki, kroków przed statkiem.
Dobrze, to w takim razie mam nadzieję, że w pana rękach, kapitanie, jesteśmy bezpieczni i dopłyniemy bezpiecznie do celu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Mamy w rękach jeden z gadżetów użytych do sesji, który już zdradza, jaki będzie jej temat. Co to za sesja, jaki jest na nią pomysł i jakich jeszcze gadżetów możemy się spodziewać i jakich ubrań.
Dzisiaj jakby tematem przewodnim sesji jest karnawał w Wenecji. W ogóle wyprawa do Wenecji po to, żeby e, zobaczyć ten najsłynniejszy karnawał na świecie. E, no, tu mamy takie przykłady masek weneckich zrobionych przez artystę specjalnie na, na dzisiejszą sesję. E, jakby też jeżeli co do ubrań, to tak naprawdę będziemy widzieć stroje takie bardziej wieczorowe, bo karnawał z Wenecji jakby kojarzy się bardziej elegancko, bardziej, e, bardziej wieczorowo, ale chcemy, że ten, żeby one też były takie bardziej współczesne i bardziej modernistyczne niż takie klas-, klasyczne balowe podejście do mody.
Czy taka sytuacja, w której jesteśmy dzisiaj, czyli siedzimy sobie na dziobie statku, to jest typowa sytuacja, w której można zastać stylistę?
E, Nie do końca mnie, bo ja akurat boję się wody, więc to jest dzisiaj dla mnie bardzo trudne wyzwanie, ale sesje robi się naprawdę w bardzo dziwnych miejscach, poprzez dachy, stare fabryki, podziemia, e, samoloty, statki, wszędzie można zrobić, spotkać stylistę, a najczęściej jednak w galeriach handlowych, no.
A jeśli chodzi o, o stylizację właśnie, to nie, nie ogranicza się tylko do wyboru ubrań, to trzeba skoordynować całość. Jak to się robi? Czy, czy coś sobie szkicujesz wcześniej, czy przeglądasz e, zdjęcia, nie wiem, pokazy mody? Czym się inspirujesz?
Nie, no na pewno pokazy mody są bardzo inspirujące, chociaż dla mnie bardzo inspirujące są filmy. Tutaj akurat Wenecja jest bardzo wdzięcznym tematem, jest było bardzo pie-, dużo pięknych filmów na Wenecji. W ogóle jakby moda włoska jest mi bardzo bliska, taki styl kobiety włoskiej też mi bardzo bliski jest, więc było to dla mnie naprawdę bardzo łatwe. Lubię te klimaty, lubię też taki rodzaj stylizacji, nie ukrywam, bardziej lubię stylizacje wieczorowe niż sportowe, więc jakoś wyjątkowo przy-, przyjemnie mi się pracowało nad tymi stylizacjami tutaj.
A przyjemnie pracuje ci się w Gliwicach? Jak ci się podoba nasze piękne miasto, które ma coś wspólnego z Wenecją?
Ma dużo wspólnego. Ja już w Gliwicach robiłem kilka po-, podobnych sytuacji. Już upodabniałem Gliwice do Brazylii, do Nowego Jorku, do, do Cannes, więc generalnie Gliwice mają naprawdę, za każdym razem przyjeżdżam, odkrywam jakąś nową stronę i nowe, nowe oblicze Gliwic. I tak naprawdę za każdym razem jest to dość mocno zaskakujące. Tak jak dzisiejsza sytuacja, nie zdawałem sobie sprawy, że jest taka możliwość tutaj spędzenia w taki sposób na przykład wolnego czasu tutaj.
Mam nadzieję, że nasi widzowie też chętnie odkryją tę możliwość, również wybierając się w takie rejsy prywatne. A my czekamy na efekty tej sesji i na podróż do Wenecji. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pan dzisiaj jest teraz po tej drugiej stronie obiektywu. Co pan u...
Zawsze jestem po drugiej stronie.
Teraz jest pan po tej stronie, do której nie jest pan przyzwyczajony.
A, teraz tak. Przepraszam.
E, jakie wrażenia z tego rejsu po Gliwicach i czy pierwszy raz płynął pan w taki rejs, czy zdarzyło już się panu?
Znaczy w taki rejs nie pierwszy raz, ale w Gliwicach pierwszy raz na, na tym kanale. Wcześniej pływałem po innych kanałach.
E, I co się udało złapać? Czy Gliwice faktycznie są podobne do Wenecji, czy trzeba będzie się nad tym jednak trochę napracować?
Trzeba będzie się napracować, ale mam nadzieję, że się uda. Znaczy tak naprawdę nie chodzi o, o szukanie podobieństw, bo to jest tylko pretekst do, yy, znaczy dla sesji zdjęciowej, prawda? Bo za tym idzie jakaś tam akcja promocyjna, która jest związana z Wenecją i my szukamy, tak jak w poprzednich sesjach, gdzie sesje przeważnie dla magazynu Forum były y, tematyczne, yy, więc to nie chodzi o znalezienie, że coś jest do czegoś podobne, tylko szukanie takich wspólnych elementów i taka zabawa stylistyczna.
Tutaj rozmawiając z ekipą dowiedziałam się, nie wiem, czy pan nie obrazi się o takie określenie, za takie określenie, że jest pan nestorem tej fotografii modowej i chciałam się zapytać w związku z tym, czy taka fotografia komercyjna ma w sobie, w sobie też jakieś znamiona fotografii artystycznej? Czy to jest coś, co trzeba ze sobą pożenić, żeby wyszło coś naprawdę fajnego?
No, pani odpowiedziała na to pytanie. Trzeba czasami pożenić, to dlatego, że tak naprawdę to zależy od swobody danej przez klienta. Bo to, że mm, zamysł, y, y, znaczy no, fotografia komercyjna jest po to, żeby sprzedać produkt lub sprzedać ideę. I niestety bardzo rzadko sprzedajemy ideę, bo wtedy właśnie wchodzi ten element artystyczny bardzo często. Natomiast jak sprzedajemy produkt, to klient konkretne ma wymagania i no nie zawsze się to udaje. Znaczy bardzo często po prostu się opiera na, nie wiem, na różnych badaniach swoich, rynkowych, swoich klientów, twierdzi, że ma takich, a nie innych odbiorców. Ja nie do końca się z tym zgadzam oczywiście, bo uważam, że mm, warto zostawić taką, taką przestrzeń interpretacyjną dla, dla ludzi, którzy oglądają, no ale to już jest inna sprawa.
Także praca na takich sesjach to jest walka z tym, żeby jakoś przepchnąć ten swój pomysł również mimo wszystko, ale widzieliśmy tutaj, mieliśmy popis umiejętności niemalże cyrkowych, przeskakiwanie z łódki na łódkę. To zazwyczaj tak wygląda, że trzeba się nieźle nabiegać.
No tutaj akurat to dlatego, że było szukanie jakby innego spojrzenia spoza łódki, prawda, bo akurat mieliśmy plan na, na tej barce. Natomiast no czasami się zdarza. Mnie się nawet zdarzyło spaść z mostu z dużej odległości.
O matko, nic się nie stało?
Stało się i tam mam właśnie problemy trochę z kręgosłupem, ale to stara sprawa, jak jeszcze we Francji.
To może zapytam inaczej, warto było?
No warto było, ale taki jest mój zawód, to, to przecież specjalnie to w każdym zawodzie się to może zdarzyć. Natomiast tutaj, y, szczególnie w sesjach takich plenerowych, y, jak są ciekawe pomysły, to, to, to rzeczywiście nieraz może być coś fajnego, bo przy takich, że tak powiem, klasycznych sesjach, no to Dużo rzeczy się aż tak bardzo nie dzieje, to jest przesada.
To może tak prowokacyjnie w kontekście dzisiejszego rejsu to może będzie taki truizm, ale e, czy nie lepiej pójść na łatwiznę, zrobić wszystko w studiu, e, na zielonym tle, powycinać, dorobić w Photoshopie?
Łatwiej, zdecydowanie łatwiej i, <clears throat> i tutaj akurat yy, yy, doszliśmy do, do wniosku z, z agencją, bo wspólnie gdzieś tam tworzymy ten pomysł, że, że, będzie, że jakby kontynuujemy tą myśl, która jakby przewodzi kampanii dla Domu Handlowego Forum, że, że właśnie szukamy tych, jaki, mamy jakiś pomysł, na przykład Wenecja, tak? I szukamy jakiś tam, to nie jest nic dosłownego, tutaj się nie należy doszuk-, doszukiwać tego, że, że my nagle zrobimy z Gliwic Wenecję, bo z niej nie zrobimy, prawda? Bo się...
Gliwice są wystarczająco piękne same w sobie, nie muszą niczego udawać.
Dokładnie, Gliwice są Gliwicami, Wenecja jest Wenecją i miejmy nadzieję, że może w Wenecji ktoś wpadnie na pomysł, żeby zrobić z Wenecji Gliwice.
A to było bardzo ciekawe. To może jeśli pan wybierze się kiedyś do Wenecji, proszę pamiętać o naszym mieście. Byłoby nam bardzo miło.
Dobrze. Dobrze, ja powiem ze swojej strony, że naprawdę yy, ja dzięki, dzięki tej pracy yy, tam parę lat temu pierwszy raz przyjechałem do Gliwic i naprawdę jestem zachwycony tym miastem i to nie mówię dlatego, żeby wam zrobić teraz do kamery przyjemność, tylko to jest naprawdę prawda, tu jest, tu jest naprawdę fajnie. Ja się spodziewałem czegoś, no takiego klasyka, prawda, jestem z Warszawy, poza taki trochę dokładnie i taką, taką, taką no, tak zwaną bidę, no, która jest wszędzie, no, jesteśmy w takim, a nie w innym kraju, natomiast naprawdę Gliwice robią bardzo fajne, pozytywne wrażenie.
Brudny Śląsk, ojciec górnik. Tak. W imieniu wszystkich Gliwiczan, bo to komplement dla wszystkich Gliwiczan, bardzo dziękujemy i dziękuję za rozmowę.
Bardzo miło mi było.